Ponad setka małych żaków uczestniczyła w kolejnych zajęciach zorganizowanych szesnastego listopada bieżącego roku w ramach Jesielskiego Uniwersytetu Dziecięcego, podczas gdy starsi studenci poznawali psychikę zwierząt, słuchając wykładu doktora inżyniera Marcina Lisa z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Grupa najmłodszych w Centrum Edukacji Sowa odkrywała tajemnicę budowy naszej planety. Studenci dowiedzieli się, ile lat liczy Ziemia i jakie skały ją budują. Odkryli również tajemnice, które skrywają bardzo stare skały. Zobaczyli między innymi dużych rozmiarów amonita. Nie lada zagadką dla małych słuchaczy okazała się burząca pianą wapienna skała.
Dokonaliśmy również podziału tych skał ze względu na pochodzenie, powiązania, które minerały jakie skały budują, w których skałach powstają procesy krasowe i tworzą się jaskinie. Poznaliśmy również skamieniałości, czyli ślady życia w skałach. Ciekawiły ich barwy, ciekawiły ich struktury. Często minerały na przykład mylili, ale właśnie przez to nasze, dziś, nasze spotkanie mogli poznać prawdziwe nazwy i prawdziwe ich znaczenie, zastosowanie. I na pewno ciekawiły ich też również te doświadczenia związane z, z badaniem twardości skały czy z badaniem y, rozpuszczalności skał węglanowych. Na koniec zajęć dzieci mogły y, dokonać y, odcisku swojej dłoni na glince, y, którą zabrali do domu y, i po wysuszeniu na pewno będą mieli ciekawą pamiątkę z tego, z tych zajęć. Również dostali zadanie domowe, mają przeprowadzić doświadczenie tworzenia się soli morskiej. Jak nazywa się ta skała? Granit. I jest, moi drodzy, skałą, która buduje wnętrze ziemi, skorupę ziemską, prawda? Skorupę ziemską. Mam tu dwa krzemienie, one są bardzo twarde i będę teraz uderzał jednym o drugi. I zobaczcie, czy dostrzeżecie, że iskry błyskają, dobrze? Zobaczcie. No, to nie jest ogień, to są iskry. Dotknijcie ją, dobrze? Co to jest za skała? To jest pia... Ko... To jest piaskowiec. Tylko ma różną barwę, dlatego że to mieszka różnych... Ale jak się nazywają te or... szczątki organizmów żywych, które zachowały się w skale?
Mięso. Mięso!
Mięso przecież się zepsuje i zniknie.
No.
No, muszę wam podpowiedzieć chyba, co? Skamieniałości. Skamieniałości.
Skamieniałości!
To jest amonit.
Muszla! Amoni.
Powtórzcie.
Amoni! To taki dinozaur.
Amonit. Czy takie organizmy żyją jeszcze na świecie?
Poznawaliśmy, jak, jak się skały mogą zmieniać i jak, jak powstają. I, i nawet Zobaczyliśmy te skały, jak wyglądają, jakie są, z czego są zrobione. I tak to się działo.
Czy zwierzęta myślą tak jak ludzie? Elementy zoopsychologii i etologii zwierząt to temat wykładu, w którym brali udział pozostali studenci uniwersytetu, czyli grupy czerwona, zielona i niebieska. Dzieci mogły porównać psychikę zwierząt i ludzi. Zobaczyły, jak wygląda świat widziany oczami pszczoły oraz odkryły wiele zagadek umysłu naszych czworonożnych przyjaciół.